Maciej Dobrowolski, dzień dobry, a ze mną doktor Artur Kosicki, marszałek województwa podlaskiego. Nareszcie, panie marszałku, dzień dobry.
Witam panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy Radia Jard.
Bardzo miło widzieć pana marszałka w dobrej kondycji.
Dziękuję bardzo, wzajemnie, pana redaktora też.
Pan nie przesadza, ja jestem w naddobrej kondycji, przynajmniej piętnaście kilo tej kondycji mam za dużo niż potrzebowałem.
<laughs> No ja też mam trochę za dużo, także mamy wyzwanie noworoczne.
Mamy, ale to tak jest, że faceci po czterdziestce mają takie wyzwania noworoczne, prawda, panie marszałku?
No w pewnym sensie tak. Ja jak rozmawiałem ostatnio też w jednym z naszych szpitali, jak byłem na badana, badaniach profilaktycznych, to też mówili, no panie marszałku, jednak trochę, trochę zrzucić by wypadało.
I co pan marszałek z tym zrobi?
No będę musiał zrzucić.
Na serio?
<laughs> Naprawdę.
A tak się pan tak słucha ludzi? Tak?
E, mądrych ludzi zawsze się słucham, bo, bo mądrość jest naprawdę e, bardzo ważna, ale też i trzeba ich słuchać z tego powodu, że poglądy, e, pewne zdanie na temat e, innych kwestii, e, innych osób jest bardzo istotne dla mnie.
Polityk powinien umieć słuchać ludzi, ale nie zawsze to wychodzi.
Nie tylko ludzi, ale też przeciwników politycznych, bo warto by było rozmawiać i trzeba, uważam, e, rozmawiać z ludźmi o kwestiach, bo to jest, każdy ma swoje postrzeganie różnego rodzaju problemów, swój punkt widzenia i to daje pewien obraz, jeśli chodzi o dane problemy, ale e, kwestia podejścia też do politycznych przeciwników e, daje też umiejętność znalezienia pewnego rozwiązania, które być może zostanie zaakceptowane przez wszystkie strony. Także czy to w polityce, czy w bieżących kwestiach społecznych, jak najbardziej trzeba rozmawiać.
Gdyby ktoś śledził uważnie do pewnego momentu pańską karierę, na pewno zwróciłby uwagę na kondycję fizyczną, którą, no, tak naprawdę chyba miał pan na samym świeczniku swoich w, na pewnym etapie życia. Między innymi, mało się o tym mówi, bo bardziej wiadomo, medialny jest grupa Boys i tak dalej, i tak dalej, do której wrócimy, ale pan przecież ćwiczył zapasy, uprawiał zapasy, o tak powinienem to powiedzieć.
Tak, rzeczywiście uprawiałem zapasy, mam nawet sukcesy w tej kategorii dzieci, młodzieży na arenie ogólnopolskiej. Była to świetna przygoda. Te zapasy mnie bardzo dużo nauczyły pokory, wytrwałości, pewnej takiej samodyscypliny. I to były też specyficzne czasy, bo to był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, także no, siódma klasa podstawówki i szósta, jak ja zaczynałem trenować.
Ile pan miał lat? jedenaście?
No, pochodzę z Grajewa, to był pewien sposób na to, żeby oprócz szkoły, oprócz podwórka można było jakieś zajęcie znaleźć. Wtedy to w Warmii Grajewo można było albo grać w piłkę, albo grać w szachy, albo uprawiać zapasy. Tata mnie zaprowadził na, na treningi zapaśników i nie ukrywam, że oprócz tych kwestii, o których mówiłem, czyli dyscy-, samodyscypliny i tych innych cech, które można wynieść ze sportu. Sport bardzo mocno rozwijał, a w tym momencie naprawdę dawał te umiejętności różnego rodzaju, no, fikołków, przewrotów, takich ogólno, ogólnorozwojowych kwestii, które są istotne dla naszego zdrowia i życia.
A potem, już jakiś czas potem, pojawiło się coś, co jest już zapisane także w internetach, Fair, Fair Play Crew. Co to było? Co to była za grupa?
Jeśli chodzi o Fair Play Crew, to oczywiście jest to grupa taneczna, teraz kabaretowa. Zebraliśmy się, już jak nie trenowałem zapasy, to była taka kwestia, że szukaliśmy pewnego pomysłu jako młodzi ludzie, co możemy robić. No i oglądaliśmy filmy ze Stanów Zjednoczonych jeszcze wtedy, bądź oglądaliśmy pewne nagrania z jednego programu muzycznych, tak, wideo, i zobaczyliśmy, jak ludzie się kręcą na głowach.
Na wideo.
No i chcieliśmy bardzo z kolegami, z przyjaciółmi e, umieć tak właśnie e, e, robić, e, tak, tak, tak funkcjonować. Raz, że to była pewna kultura hip-hopu, z którego żeśmy się wywodzili razem z przyjaciółmi, a druga kwestia, no to taka pasja do, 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 do tego tańca, który jest niezmiernie trudny, wymaga właśnie też samodyscypliny, czyli taki zamiennik po zapasach, bo jak już e, kontuzja przerwała moją karierę zapaśniczą, e, no to szukałem ja osobiście pewnego e, zamiennika, e, a breakdance, hip-hop dawał taką, taką możliwość, bo tam e, no nie wszyscy czasami potrafili stanąć na głowie, tak, a co mówić, już się na niej kręcić. E, I to spowodowało, że, że to przyciągnęło i cała ta kultura hip-hopu, b-boyingu, ona spowodowała, że, że naprawdę się to wciągnęliśmy. To były wspaniałe lata. No, wiele takich kwestii typowo tanecznych związanych z tańcem na ulicy, dosłownie na ulicy, gdzie myśmy jeździli po różnego rodzaju zakątkach Polski, rozkładaliśmy matę i, i po prostu zbieraliśmy na wakacje, na, na nowe buty, na to, na tamto, ale to, to też pokazywało, że, że, że pracując można do czegoś dojść, bo później faktycznie były różnego rodzaju laury na arenach międzynarodowych Polski, zdobywaliśmy też tam Mistrzostwa Polski, jeśli chodzi o to, ale wspaniały okres w życiu.
Panie marszałku, zaczyna pan sentymentalizmem trącić w, w swojej rozmowach, to znaczy, że, że tęskni pan do tamtych czasów?
Oczywiście, że tak. Tęsknię i to uważam, że to są wspaniałe wspomnienia, wspaniałych ludzi, których poznałem.
dziewięćdziesiąty ósmy rok to rok, w którym pojawił się u pana w życiu Marcin Miller.
Tak, faktycznie zaprosił nas do tego, żebyśmy mogli robić taką oprawę koncertów. No wtedy właśnie ta była kwestia związana z różnymi tymi pokazami tanecznymi, które jako grupa Fair Play żeśmy prezentowali na różnych dyskotekach, na, na, na imprezach, tak, żeby no po prostu zarobić na życie. Moi koledzy stali na bramkach, inni pracowali gdzieś na budowach, inni dorabiali gdzieś w lokalach, a my zarabialiśmy pokazując te swoje umiejętności.
Miał pan wtedy dwadzieścia lat.
Tak, oczywiście.
Kiedy się zaczęło?
Myśmy trafili do zespołu Boys, gdzie mieliśmy zająć się tą oprawą taneczną, zmienić w ogóle charakter zespołu, bo wcześniej to było dwie osoby, które śpiewały, tak, i, i grały na instrumentach, a miałby, miał się zrobić wtedy taki trochę polski boys band, tak, i, i oczywiście ja...
To były te czasy.
<laughs> No były te czasy, tylko ja oczywiście tańczyć potrafiłem, ale śpiewać nie. I dlatego oczywiście tam były takie wątki związane ze śpiewem, ale to jest bardzo mocno, e, bym powiedział, przesadzone. Tu chodziło o wkręty rapowe, e, pewne takie jakieś kwestie, ale, ale broń Boże, nie można tego do końca nazwać e, śpiewaniem. E, no i jakoś też przeżyliśmy z sobą siedem lat. E, teraz zespół Boys też osiąga sukcesy, wtedy też osiągał, e, ale wtedy było to połączenie jakby tego, co Marcin Miller e, chciał e, przedstawić, czyli takiego show, show tanecznego, które, które mogłoby przyciągać ludzi. No i wtedy chyba to...
Udawało się Marcinowi. Widać pana na kilku teledyskach.
Tak, no byłem na wielu teledyskach, na wielu też okładkach płyt i to wspaniały też okres w życiu. Ja w ogóle jak patrzę do tyłu, to, to, to naprawdę dziękuję Panu Bogu za to, że mnie taką drogą poprowadził, a nie inną, chociaż jeszcze mam trochę życia przed sobą. I dlatego cenię wszystkich, których na tej drodze życia spotkałem.
To były lata, sześć siedem lat, których pan wspomniał. Wcale niełatwego życia. Wiem, bo go znam. Wtedy się otarliśmy o siebie. Ja prowadziłem na Szczęśliwą Ósemkę, potem Disco Polo Live. W moich stacjach radiowych Marcin często był gościem. Fajnie się wspomina z perspektywy tych dwudziestu i więcej lat, natomiast one wcale takie łatwe nie były, bo to była cholernie ciężka praca.
Tak, oczywiście, no, każdy widzi tylko to, co się działo na scenie, ale żeby to w taki, a nie inny sposób e, przedstawić, trzeba było poświęcić temu e, no, miesiące treningów. E, nie zawsze, jak pan redaktor pamięta te czasy, e, te lokale, dyskoteki e, były przygotowane w ogóle na tego typu pokazy taneczne. Wielokrotnie musieliśmy sobie radzić z tym, że mieliśmy nawet i e, porwane buty czy, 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 czy ciuchy, tak?
Ale dziewczyny was lubiły, piszczały, pamiętam.
E, No, <laughs> tak był to śmieszny.
Panie marszałku, tak było.
No to, to, no, to, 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 to tak był taki okres. No oczywiście, no, no to się podobało. Myślę, że nie tylko dziewczynom, ale i też wszystkim, bo, bo jak zajeżdżaliśmy nawet na takie plenerowe koncerty, no to ludzie do nas podchodzili i tak jak mówiłem, no nie każdy potrafi na głowie stanąć. Myśmy się na tych głowach kręcili i, i, i to naprawdę no, no, no było coś innego wtedy.
Gdzieś pomiędzy tą polityką a tym, o czym przed chwilą mówiliśmy, pojawiły się studia. Zdecydował się pan na kierunek, na którym niebywołami nie zaciągnięto.
<laughs> Mówimy o prawie, tak?
Siedmioma.
<laughs> Nie, to każdy ma swoje jakieś tam, bym powiedział, przemyślenia odnośnie kierunku studiów. Jeśli chodzi o mnie akurat faktycznie, no zawsze byłem mocny z historii i, i był ten dylemat, gdzie, gdzie, gdzie mam iść. Poszedłem na, na prawo. No to się trochę zazębiało, te moje studia właśnie z Z tańczeniem w zespole Boys, no to, to, to pierwsze lata dosyć specyficznie wyglądały. Nie byłem prymusem, jeśli chodzi o Wydział Prawa, ale później poznałem swoją przyszłą żonę i, i to już się zmieniło. To już, to już pokazało, że czas spoważnieć.
To, to, to żona tak na pana wpłynęła?
Tak, oczywiście.
To nie było tak, że dostał pan olśnienie, takie, że no kurde, wreszcie już trzeba troszkę się podstarzeć i, i ustatkować i, i w ogóle to kobieta na pana tak wpłynęła?
Oczywiście, to jest kobieta mojego życia, miłość mojego życia. Ona na mnie wpłynęła właśnie w taki sposób, że, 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 że postawiła mi, w cudzysłowie oczywiście postawiła takie warunki, że, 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 że no trzeba zająć się czymś poważnym w tej sytuacji, że ten taniec jednak nie może być takim...
I uległ pan.
E, oczywiście, że uległem. No, no przede wszystkim się zakochałem, od tego trzeba zacząć.
Pamięta pan wasze pierwsze spotkanie?
Jestem zakochany do dzisiaj. Tak, to było właśnie na dyskotece, chociaż tam nie mieliśmy żadnego pokazu. Byliśmy typowo tak jako goście, żeby się pobawić i tu w Białymstoku. E, najśmieszniejsze jest to, że poznałem żonę w jednym z obiektów, który teraz przebudowujemy, w tych spotkach białostockich, czyli tam była jedna z dyskotek w Białymstoku i, i tam właśnie spotkałem żonę. I ostatnio jak nawet te spotki oglądałem z punktu widzenia tych robót budowlanych, które mamy robić, to wszedłem tam, to naprawdę taki sentyment, taki powrót, no, no tam się nic nie zmieniło, to stanęło w miejscu.
Ja nie wierzę, co ja słyszę w tej chwili. Twardy doktor Artur Kosicki, marszałek województwa podlaskiego i głos mu się łamie.
No głos mi się łamie, bo to zawsze jak o tym gdzieś tam, że tak powiem, to wspominam, to oczywiście głos mi się łamie, bo to były wspaniałe czasy. I, i teraz oczywiście no, też są wspaniałe czasy, tylko że no, to jednak wspominam z sentymentem.
Panie marszałku, a przypomnę, że dzisiaj rozmawiam z jedną z najważniejszych osób w naszym województwie i proszę się nie krygować, że tak nie jest, bo tak jest. Chcąc, nie chcąc, panie marszałku.
Z mieszkańcem naszego regionu.
O, no już się, tu się polityk odezwał.
<laughs> Nie, tak.
A ja pragmatycznie tutaj do tego podchodzę. Panie marszałku, czy pan miał kiedyś jakiś cel w życiu, żeby trafić do polityki, trafić do samorządu, gdzieś być tu, gdzie pan jest?
Nigdy nie przypuszczałem, że trafię do samorządu. Bardziej się zawsze byłem takim prawnikiem, który zajmuje się pewnymi problemami. Całe życie zajmowałem się inwestycjami, obsługiwałem inwestorów, przygotowywałem wiele inwestycji, które są realizowane nie tylko tutaj w województwie podlaskim, ale też i w Polsce. Ale spotkałem przyjaciela swojego, który gdzieś no, wciągnął mnie w tą politykę i, i faktycznie no, pomyślałem, że mogę.
A kto jest tym przyjacielem? Ktoś znany?
To jest obecny europoseł Krzysztof Jurgiel, przy którym gdzieś tam pracowałem i jako doradca w ministerstwie, tak, zajmowałem się właśnie typowo kwestiami prawnymi, przygotowywałem różnego rodzaju akty prawne, analizowałem, miałem też pod sobą przez ponad trzy lata Nadzór nad wszystkimi spółkami podlegającymi pod Ministerstwo Rolnictwa, które przynosiły wtedy też rekordowe przecież.
Tak myślałem. Był pan doradcą. Musiał mieć do pana pan minister zaufanie.
Tak, oczywiście, no to było też odpowiedzialna praca z punktu widzenia niby doradcy, ale jednak osoby, która to koordynuje, nadzoruje i, i dba o to, żeby faktycznie wszystko wyglądało tak, jak należy. I, i widać po wynikach tych spółek, no chyba wykonałem swoje zadanie, ale to już musi pan minister Jurgiel ocenić. Ale tak jak mówię, no to wtedy zaczęła się taka moja przygoda z polityką. Kwestia, ja bym powiedział, no a może bym gdzieś wystartował i wtedy została podjęta decyzja.
A czemu to był PiS, a na przykład nie Platforma?
Bo te wszystkie poglądy, idee, które prezentowało Prawo i Sprawiedliwość i nadal prezentuje, są mi bardzo bliskie. Oczywiście nie ma ugrupowania idealnego i, i o tym trzeba sobie wprost powiedzieć. To nie jest taka sytuacja, że, że każde ugrupowanie jest idealne i w stu procentach się wpisuje. Ja też wielokrotnie ze swoimi kolegami, e, czy to z byłego rządu, e, czy też ministrami dyskutowałem, sprzeczałem się, ale na tym...
No miał pan trochę wyboistą drogę z, z PiS-em, prawda? A propos też bycia i niebycia marszałkiem, prawda?
No, No oczywiście, że tak, bo, bo, bo zawsze trzeba, no marszałkiem się bywa, a człowiekiem trzeba być całe życie i dlatego pewnych zasad się trzymałem. I oczywiście, że dyskutowałem z PiS-em, sprzeczałem się z PiS-em, ale to jest sytuacja taka, że uważam, że nadal jest to takie ugrupowanie polityczne, którego kierunki i ideały są mi najbardziej bliskie i myślę, że wielu Polaków, bo choćby to pokazało ostatnie wybory, przecież Prawo i Sprawiedliwość te wybory wygrało. Oczywiście nie rządzi, bo Bo, bo takie są zasady w naszym kraju i to należy przyjąć, ale mamy wybory samorządowe i myślę, że tutaj nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, wprost odwrotnie. Jesteśmy takim, bym powiedział, no, faworytem tych wyborów i powinniśmy, ja ze swojej strony będę robił wszystko, żeby je tutaj wygrać.
A czy jest pan faworytem na stanowisko prezydenta Białegostoku?
Panie redaktorze, kwestia Białegostoku jest kwestią trochę bardziej złożoną. Oczywiście, powtarzałem to wielokrotnie, jestem gotowy do tego, żeby wystartować na prezydenta miasta Białegostoku. Mam swój pomysł, mam swój program, cenię to, co dotychczas zrobił obecny pan prezydent Truskolaski. Nie chcę tego negować, ale Białystok potrzebuje nowego wyzwania, no, nowego tchnienia. Tego nie widzę w obecnym prezydencie i myślę, że już on trochę tak ma gdzieś tego dosyć. Chyba nie ma nawet pomysłu na to miasto. Pomimo tego mojego ogromnego szacunku do tego, co zrobił, bo byłem jego pracownikiem jakiś czas temu i, i przy wielu tych rzeczach miałem swój udział. Ale to nie jest już pan prezydent Truskolaski z, la, z lat dwa tysiące szóstego czy siódmego. I, i, I tutaj mi się zdaje, że Białystok potrzebuje zmiany. Tylko żeby tą decyzję podjąć, to trzeba tą decyzję podjąć drużynowo. To znaczy wszyscy musimy z moimi kolegami naradzić się, czy to będzie najlepsze rozwiązanie, bo sejmik jest równie ważny, jak i miasto Białystok.
A gdyby pan miał teraz pierścień Arabelli, ale tylko do jednorazowego użytku tym, którzy, tym młodszym, którzy nie pamiętają tego serialu, Arabella miała taki pierścień, zakładała na palec, przekręcała, albo ci, którzy go mieli, wypowiadała życzenie, ono się spełniało. Gdybym dał panu ten pierścień Arabelli, zakładając, że mam go na swoim lewym palcu, lewej ręki, i daję panu na moment.
To jakie byłoby to życzenie, jeśli może pan je powiedzieć?
Rozumiem, że to ma być życzenie jedno.
Jedno, nie, ni, ni, niczego nie sugeruję.
Jedno najważniejsze. Panie redaktorze, jak, jakim życzenie e, wtedy chciał? No moja żona przeżyła bardzo tragiczny wypadek. Do dziś jest osobą, która porusza się na wózku inwalidzkim, jest sparaliżowana od pasa w dół. Jeżeli bym mógł to cofnąć, to bym wszystko zrobił, żeby nigdy do tego wypadku nie doszło.
To ja,
Chociaż oczywiście nie mam z nim nic wspólnego, bo to
ja w tej sytuacji, gdybym tylko miał taki pierścień, to w tej sytuacji bym go panu dał.
Bardzo dziękuję, ale niestety takiego pierścienia nie mamy. Przeżyliśmy i żyjemy dalej z żoną. Jestem z osobą, która jest osobą niepełnosprawną, jest wspaniałą osobą. Urodziły nam się dzieci już po tym wypadku, dlatego no oczywiście każdy ma swoje problemy, każdy nosi swój krzyż i, i myślę, że, że nie chcę nikogo obarczać swoimi kwestiami. Ja zawsze się cieszę z tego, co mi przynosi Pan Bóg.
Powiedział pan o dzieciach. Kim są w pana życiu?
No w ogóle dzieci i żona to są dla mnie osoby najważniejsze, ale powiedziałbym w taki sposób, że kiedyś jak tu pan poruszył tą kwestię rezygnacji ze stanowiska, to jest jedyna osoba, czyli moja żona, która by mogła mi powiedzieć i nie musiałaby mnie do niczego zmuszać, tylko jeżeli by mi powiedziała, że faktycznie powinienem zrezygnować, bo, bo i tak moja rodzina bardzo dużo, no nie chcę powiedzieć ucierpiała, ale przeżyła w związku, e, czy tam no, straciła czasu w pewnym sensie, gdzie moglibyśmy być razem, a, a byliśmy, a musiałem być wśród ludzi, czy, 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 czy wykonywać swoje obowiązki tutaj, czy za granicą, e, no to, to faktycznie byłaby to jedyna osoba, która ma wpływ na mnie, żebym mógł zrezygnować z tej funkcji, którą pełnię, ale tylko i wyłącznie przez pryzmat tego, że jest jakby e, duży uszczerbek dla, dla rodziny, która jest dla mnie najważniejsza.
A co z tymi dziećmi? Jakie pan ma na nich plany? Że tak powiem pragmatycznie, panie mecenasie.
Jak popatrzę na syna, to syn oczywiście widać, że to chyba będzie taki prawnik, przyszły prawnik, bo
Czy taki zadzior trochę jest?
znaczy taki zadzior w pozytywnym znaczeniu, to znaczy, że, że nie odpuszcza mi w takich rozmowach rodzinnych, bardzo dużo ze mną dyskutuje, bardzo dużo też ode mnie wymaga, bardzo dużo krytyki też jest z jego strony, ale ja cenię jego punkt widzenia z tego powodu, że to mi pokazuje, bo to jest druga klasa szkoły średniej, to zaraz będą osoby, które w pewnym sensie będą też decydowały o losach e, takich osób jak ja e, w wyborach i, i, i warto jego też posłuchać. A w przypadku córki, no to jest oczywiście ósma klasa i, e, i, i to jest oczywiście nastolatka, która ma swoje e, kwestie, bardzo ciężkie czasy, ale to jest wspaniała dziewczyna, bardzo inteligentna, bardzo młoda i, i, i naprawdę takie oczko moje w głowie.
Ciężki czas przed wami, oj. Panie marszałku, na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania, święta gdzie pan spędza?
W domu z rodziną oczywiście, z rodzicami, z teściami.
W Grabówce?
W Grabówce, w Białymstoku, trochę będziemy u nas, trochę będziemy u rodziców mojej żony.
To życzę pięknych świąt, panie marszałku, w Wigilii cudownej, niezapomnianej.
Wzajemnie.
Dużo zdrowia wam wszystkim życzę.
I tej niegasnącej miłości, żeby była. Naprawdę jest tak, że tak na całe życie, że człowiek się zakochuje i do końca?
To oczywiście, że tak. Ja tak mam. Ja tak miałem. I wtedy i jest to teraz dalej i tak się zakochuję. I życzę tego każdemu, żeby właśnie spotkał tą jedyną osobę. Korzystając z tej sytuacji, że, że jestem tu u pana redaktora, to chciałbym też życzyć wszystkim słuchaczom Radia Jard i panu redaktorowi, i całej administracji radia, właścicielom zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, dużo łask bożych, ale i też, też dużo spokoju i, i, i takiego życia rodzinnego, bo rodzina to jest coś najpiękniejszego, co nas mogło spotkać w życiu.
Artur Kosicki, ależ to była rozmowa, panie doktorze marszałku. <laughs> Bardzo panu dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie i takie spotkanie po latach nie tylko na korytarzu radiowym. Popatrzenie sobie w oczy, jak to nam szybko czas upłynął.
Tak, oczywiście. Wspaniałe czasy.
Ale miejmy nadzieję, że co najmniej drugie tyle przed nami.
No, ja przynajmniej mam taką nadzieję.
A nawet i na trzecie, któż to wie, to jest jak czterdziestolatka.
Tak.
Doktor Artur Kosicki, marszałek województwa podlaskiego. Pięknie dzięki.
Dziękuję.